Dzień dobry. Drodzy Państwo z silnym Skorpionem. Państwa energia, nie wiedzieć czemu, bardzo się domagała, żeby o niej opowiedzieć. Pytanie dlaczego? Co tutaj musi być takiego ważnego, że akurat ta energia, energia Skorpiona, co ona ma tutaj do przekazania komukolwiek tak naprawdę, to proszę się nie ograniczać, że to jest tylko dla mnie Skorpiona, nawet jeżeli tak będzie. Tutaj tak naprawdę to jest do Skorpiona, ale do wszystkich. O co chodzi? Zagrożenie? Ale dlaczego? Zagrożenie. Ja to powiem. Ja już wiem dlaczego. I ja to powiem z całą odpowiedzialnością. Ktoś Państwa zdradza. Ale to bardzo. Rozwiązłość seksualna jest niewyobrażalnie wielka. Ja wiem, że szok. Ja to rozumiem i dlatego z pełną odpowiedzialnością za swoje słowa. Ale musiało to zostać wypowiedziane, bo ktoś się niestety tutaj łudzi. Jest zemsta za ten czyn. Ja w temat nie wchodzę. Po prostu to musiało zostać komuś powiedziane. Bardzo głęboko ja czytający w to wierzę. Ta energia się domagała. Czy mi Państwo uwierzą, czy nie, to jest Państwa indywidualna już sprawa, ale bez potrzeby bym O rzeczach niepotrzebnych nie mówił. Więc tutaj na tym kończę. To jest tylko ten fakt. Co Państwo z tym zrobią, to już <laughs> Państwo sami zdecydują, ale to jest dość ważne. Tu jest ostatnia rzecz. Tu jest niekontrolowana seksualność lub inaczej seksualność, która tak naprawdę rządzi człowiekiem. Rozwiązłość, która tak naprawdę przyćmiewa wszystkie inne aspekty życia. To wszystko. Dziękuję.